Pół człowiek, pół impreza, a mimo to genialny. George Best grał, jakby piłka była jego zabawką i nikt nie umiał mu jej zabrać. W 1969 roku rzuciłem alkohol i kobiety. To było najgorsze 20 minut mojego życia. Taki był George Best, bezczelny, arogancki, genialny i absolutnie niepowtarzalny. Na boisku tańczył z piłką, jakby nie obowiązywały go żadne zasady. W barwach Manchesteru United strzelił 179 goli w 466 meczach. Zdobył Mistrzostwo Anglii, Puchar Europy, a w 1968 został wybrany najlepszym piłkarzem Europy. Ale to był pierwszy piłkarz celebryta. Piłka, kobiety, alkohol w dowolnej kolejności. Przychodził na mecze na kacu i grał lepiej niż wszyscy. Otaczały go kobiety, dziennikarze, tłumy, a on robił, co chciał. Nie był idolem, był zjawiskiem. I tak piłką zdobywał serca, a potem kieliszkiem przegrał resztę. George Best zmarł w 2005 roku, ale w Irlandii Północnej jest bohaterem narodowym. Choć nie zawsze był czysty, był Best. I to wystarczyło. 22 maja przypada rocznica urodzin George'a Besta. Obserwuj, jeśli chcesz znać piłkarzy, których dziś by nie zrozumiano, ale świat o nich nie zapomniał.